Docieram do Instytutu Norbulingka. Norbulingka, czyli nazwa taka sama jak pałac. Kurde, ale ten gość mnie wkurza. <laughs> To jest właśnie, to jest irytujące, że często różnego rodzaju żebracy docierają nawet w miejsca, gdzie są Tybetańczycy, którzy tutaj przybywają jako uchodźcy i dają radę. A pod tymi świątyniami żebrzą nie właśnie ci uchodźcy, którzy przyszli tutaj bez niczego totalnie, tylko właśnie ci Hindusi, którzy mogliby wziąć się do roboty. No ale to taka mała dygresja. Wracając do tematu, Norbulingka, czyli nazwa pałacu letniego Dalajlamy w Lhasie, stąd wzięła się ta nazwa. I czym jest to miejsce? To miejsce <clears throat> powstało w 1995 roku, założone przez tybetańskich uchodźców w celu ochrony i promocji tybetańskiego rzemiosła, rękodzieła, tybetańskiej kultury. Idziemy zobaczyć to miejsce. Ja tutaj byłem 16 lat temu, także już teraz mogę Wam powiedzieć, że to miejsce warto odwiedzić. Kupujemy bilet za 110 rupii. I w przeciwieństwie do tych innych miejsc, te klasztory, te świątynie, oczywiście nikt tam nie wyciąga od Was żadnych pieniędzy. Nawet nikt nie namawia, żeby złożyć jakąkolwiek ofiarę, jeżeli Wy nie macie takiej ochoty. W przeciwieństwie oczywiście do świątyń hinduskich. No ale już nie będę narzekał na Hindusów, bo przecież dobrze wiecie, że kocham Indie, ale po prostu to, co muszę powiedzieć, to muszę powiedzieć. Nigdy nie koloryzuję. Często za to obrywam. Pokazuję rzeczywistość taką, jaka ona jest. Ja nie jestem dziennikarzem, którzy pokazują to, co chcecie zobaczyć często, tylko staram się być jak najbardziej obiektywny, tak? I jeżeli ktoś z Was słyszał o pałacu letnim Norbulingka w Lhasie, to on właśnie był, bo powinienem powiedzieć był, miejscem, w które było właśnie tak ślicznie zagospodarowane, jak to. Zobaczcie, są ryby, tak samo jak jest staw rybny, tak samo jak w pałacu w Lhasie. Jest to miejsce właśnie robione na wzór tego pałacu letniego.
Także panuje tutaj harmonia. Są młynki modlitewne. Właśnie, nawiązując do tego, co tutaj widzimy, w tym instytucie odbywają się także różnego rodzaju kursy, warsztaty. Można też tutaj przyjechać, zatrzymać się i albo wziąć po prostu udział w tych kursach, albo po prostu relaksować się, cieszyć się tym miejscem. I zmierzamy do najważniejszego punktu, czyli do świątyni. I schodami możemy wejść wyżej. U góry mamy taki taras. Dalej przedstawione są piękne malowidła buddyjskie. I mamy, że tak powiem, ładną panoramę na świątynię. A zanim wejdzie się na ten taras tymi schodami, mamy tutaj taką małą salkę, trochę literatury. I widzę, że tutaj mamy wszystko po tybetańsku. Być może jest to jakaś biblioteczka dla mnichów. Sprawdźmy, czy faktycznie tak jest. Tak, widzimy pismo tybetańskie. Kiedyś miałem ambicje nauczyć się tybetańskiego, ale niestety skończyło się tylko na ambicjach. A jest coś po angielsku.
Nawet coś, nie wiem, czy to japoński, koreański, czy chiński, wybaczcie. Obrazy Tybetu i mapa Tybetu. W środku mamy też sklep, możemy kupić tybetańskie wyroby, takie jak male na przykład. Tutaj mamy ich więcej rodzajów. Książki, biżuteria, ubrania oraz pamiątki, obrazy, nawet parasole. Ja z zakupami wstrzymam się, jeżeli chodzi o rękodzieło tybetańskie, wstrzymam się do mojego pobytu w Nepalu, bo tam na pewno będą bardziej atrakcyjne ceny. Tutaj widzimy thangki z mandalami, z białą tarą, zielona tara, buddowie i nawet jest Guru Rinpoche. Spójrzmy może, jakie tutaj są ceny, bo akurat w tym przypadku mamy je wypisane 81 tysięcy rupii. Mamy mahakale, nawet różne formy mahakali. Jest takiego mahakale 69, 70 tysięcy rupii. Także ceny są dość wysokie, no ale wiadomo, to To jest sztuka, to musi kosztować. Zresztą w Polsce byśmy za to zapłacili więcej. Ale jeżeli chcemy naprawdę kupić coś, o tutaj już nie są obrazy, to jest wszystko wyszywane. Ale jeżeli chcemy kupić jeszcze taniej, to na pewno da radę znaleźć. No ale jak ja wiem, że będę w Nepalu, to wstrzymam się z zakupami. Jednak polecam, jeżeli będziecie w Dharamsali, chcecie mieć pewność, nie znacie się, chcecie mieć pewność, że to są oryginały, to w takim miejscu na pewno kupicie coś, co jest, że tak powiem, pewnego pochodzenia. Zobaczcie, kupimy tutaj nawet tybetańskie meble. This is also for sale? This is also for sale?
Yeah, this also for sale.
Okay. Okay. Tybetański symbol nieskończoności. Zobaczcie, możecie nawet umeblować mieszkanie w tybetańskim stylu. Za taką szafkę musimy już dać 84 tysiące rupii. Szafeczka z lustrem 170 tysięcy. Tylko weź to teraz przetransportuj do Europy. Na pewno da radę. Jak się zapłaci odpowiednio, to wszystko da się zorganizować. Znalazło się też miejsce na małe muzeum. To będzie chyba te słynne, znaczy słynne, niesłynne Muzeum Tybetańskich Lalek. Ja już widzę coś przepięknego. Zobaczcie. Pałac Potala, czyli zimowa rezydencja Dalajlamy. Oczywiście nie myślcie sobie, że to było tak, że żył tam w przepychu. To był po prostu największy klasztor w Tybecie. Czy jest do dziś, tylko nie pełni swojej funkcji. Chińczycy wykorzystują go po prostu jako atrakcję turystyczną, na której zarabiają. No, Tybetańczycy oczywiście z tego nic nie mają.
Tutaj mamy przedstawiony taniec Czem, taniec, o którym Wam wspominałem, kiedy byliśmy w klasztorze szkoły Drukpa Kagyu. I oni właśnie specjalizują się w takim tańcu, w pięknych maskach, kolorowych strojach. Wykonują dość złożone formy tego tańca, które oczywiście są rytuałem religijnym. Wszystko ma swoje znaczenie. Ten odcinek zmierza już ku końcowi. Jedyne, o czym jeszcze chciałem wspomnieć, to co dalej, gdzie dalej ruszam. A więc, ponieważ cała moja podróż będzie trwała 2 miesiące, a miejsc, które chcę odwiedzić, jest naprawdę bardzo dużo, to muszę troszeczkę ją skrócić, czyli nie jadę teraz do Amritsaru, do którego mam tutaj zaledwie 200 km, ale podróż 200 km w Indiach to nie 200 km w Polsce czy w Europie. Musiałbym tam znaleźć nocleg, ale co ważniejsze, nie wszystko wskazuje na to, że nie pojadę na Kumbh Melę. Skąd wzięła się ta decyzja? Skoro mówiłem, że właśnie dlatego przylatuję w tym terminie do Indii. Powodów jest kilka. Pierwszym powodem jest fakt, że jest tam teraz pełno, jest tam teraz strasznie tłoczno, głośno. Ja już tym hałasem, tym tłokiem jestem trochę zmęczony, a typowo tym w stylu indyjskim.
Gdzie ciągle ktoś cię nagabuje, próbuje wyciągnąć od ciebie pieniądze i to jest kolejna kwestia. Ja spotkałem aż tylu, jakby to powiedzieć, żeby nie zabrzmiało to brzydko, tylu hinduskich sadhu, czy w ogóle duchownych, którym jedyne na czym zależało, oczywiście nie mówię, że to są wszyscy, ale którzy próbują wyciągnąć od ciebie pieniądze. I kiedy znalazłem się tutaj wśród Tybetańczyków, to tak jak się spodziewałem, bo taki był mój też cel, żeby jak najszybciej uciec na północ i troszeczkę odpocząć od tego, no bo wiadomo, w przeciwieństwie, no już jak powiedziałem A kilka chwil wcześniej, to powiem B. Jak jesteście w klasztorach buddyjskich czy hinduskich, ale tych prawdziwych, ale o to coraz ciężej, to nikt nie naciąga cię na pieniądze, wszystko jest autentyczne, a z kolei obawiam się tego, że jak pojadę na Kumbh Melę, to znowu będzie głośno, znowu będzie tłoczno, znowu będzie naciąganie na pieniądze i nawet tutaj, jak już wspominałem, wśród wiosek tybetańskich, pod tymi klasztorami stoją często osoby, które żebrzą. I to są Hindusi, którzy przyjeżdżają tutaj, bo wiedzą, że przyjeżdżają tu turyści, bo wiedzą, że przyjeżdżają tutaj pielgrzymi. I muszę poruszyć tą kwestię, ponieważ czuję się głupio wobec was, kiedy widzicie, jak ja nie daję pieniędzy dzieciom, które na przykład żebrzą. Dlaczego ja tego nie robię? Te dzieci mają dostęp do edukacji, mogłyby mieć dostęp do tej edukacji, jednak ich rodzice nie wysyłają ich do szkoły, w efekcie czego one całe życie będą robić to, czego uczone są od dziecka. Jeżeli my dajemy im pieniądze, to ci rodzice będą posyłać je na ulicę, żeby chodziły w łachmanach i często jest tak, że te dzieciaki śmieją się, cieszą i widzą tego białego człowieka i nagle robią szybko smutne miny i w kilku nawet językach mówią czapati, bułka i nawet po polsku bułka i tak dalej, i tak dalej. I ja tego nie popieram, bo zobaczcie, użyję takich drastycznych słów. Moim zdaniem to nie jest tak, że bieda rodzi patologię, tylko to patologia rodzi biedę. Ciężko jest oceniać tych ludzi, bo ja wiem, że trudno wyrwać się z takiego środowiska, jeżeli oni są przyzwyczajeni do tego i uczeni w ten sposób od pokoleń. Może wy wiecie coś na ten temat więcej, więc możecie wypowiedzieć się w komentarzach. Ale się trochę zapętliłem. Ja chcę już trochę od tego odpocząć i dlatego nie jadę na Kumbhamelę. Także przyspieszam mój wyjazd do Nepalu, a więc za 2 dni mam lot do Nepalu, także jutro, być może nawet jeszcze dzisiaj w nocy, kieruję się do Delhi. Także niedługo zobaczycie na tym kanale Katmandu. No, może już nawet w następnym odcinku. Także znowu trochę się rozgadałem, ale ta dygresja, wydaje mi się, była potrzebna. Zobaczcie, Tybetańczycy przyjeżdżają tutaj, uciekają przez góry, uciekają bez niczego. Żeby dotrzeć tutaj, żeby móc funkcjonować normalnie, często, znaczy nie często, zawsze ryzykują życiem. Strażnicy strzelają do nich, kiedy oni próbują przejść przez te góry do Indii, czy do Nepalu, czy wydostać się po prostu z tego miejsca, w którym z tego piekła, które zgotowali im Chińczycy w ich własnym kraju. I zobaczcie, oni z tym swoim mentalnym nastawieniem potrafią tutaj jakoś ogarnąć się, że tak powiem kolokwialnie. Także to też w ramach wyjaśnień całej sytuacji. A więc mam nadzieję, że za bardzo Was nie zanudziłem na końcu, ale musiałem to powiedzieć, ponieważ odczuwałem taką potrzebę. I teraz żegnam się już z Wami. Jeszcze na koniec tylko proszę Was o subskrypcję kanału, o łapkę w górę, o komentarze i widzimy się w przyszłych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!